Rozpoczęliśmy trzecie kółko na dużej szklarni cięcia liści. Planty już robią się pomału łyse na samym dole. Ciepło jest jak diabli. W nocy mrozy, w dzień słońce. Nagrzewa się i woda się leje jak cholera tutaj. Czujemy się jak na basenie. Parę słów o stawkach minimalnych, jakie obowiązują w Holandii. Na dzień dzisiejszy stawka taka wynosi osiem euro sześćdziesiąt sześć centów. To jest dla osób, które o wieku powyżej dwudziestu trzech lat. To jest taki śmieszny przepis, że im jest osoba młodsza, tym ta stawka jest niższa. I tak na przykład yy, osoby tam, które mają szesnaście siedemnaście lat, już mogą pracować, dostają około czterech euro brutto, brutto i te osiem sześćdziesiąt sześć też jest brutto. Dostają takie stawki za pracę. Ale co? Pracodawcy skwapliwie wykorzystują ten przepis, no i jak są, zbliżają się wakacje, to masowo zatrudniają właśnie młodzież, szczególnie na szklarni. Aczkolwiek nie jest ta stawka obowiązująca i pracodawca może dać stawkę wyższą, taką jak uzna. Jeżeli pracownik jest dobry, no to może dostać nawet maksymalną. I stawki te wzrastają dwa razy do roku, po pierwszego stycznia i po pierwszego lipca, tam o parę centów, ale wzrastają. Jak ja zaczynałem pracę, to wtedy stawka sześć, sześć lat temu obowiązywała siedem siedemdziesiąt pięć centów. Także poszła, poszła, poszła. To na razie coś tam sobie.